Bóg Wszechmogący mówi, tylko dzięki swojej wierze ujrzysz Boga, a gdy będziesz ją miał, Bóg cię udoskonali. Bez twej wiary zaś nie będzie w stanie tego dokonać. Bóg obdarzy cię wszystkim, co masz nadzieję zyskać. Jeśli nie masz wiary, nie można cię udoskonalić. A wówczas nie ujrzysz Bożych uczynków i nie dostrzeżesz wszechmocy Boga. Jeśli wierzysz, że ujrzysz uczynki Boga w swym praktycznym doświadczeniu, Bóg ci się ukaże i będzie cię oświecał i kierował tobą od środka. Bez tej wiary zaś nie będzie w stanie tego uczynić. Jeśli nie ufasz Bogu, jak zdołasz doświadczać Jego dzieła? Dlatego też tylko wtedy, gdy masz wiarę i nie wątpisz w Boga, gdy prawdziwie w Niego wierzysz, bez względu na to, co robi, będzie cię oświecał poprzez twoje doświadczenia i tylko wtedy ujrzysz Jego czyny. Wszystko to osiąga się poprzez wiarę. Ta zaś bierze się z oczyszczenia. Bez oczyszczenia nie może się rozwijać. Co więc oznacza słowo wiara? To autentyczne przekonanie i szczere serce, jakie winni mieć ludzie, gdy nie mogą czegoś zobaczyć albo dotknąć. Gdy dzieło Boże nie odpowiada ludzkim pojęciom i pozostaje poza zasięgiem człowieka. Taką właśnie wiarę mam na myśli.
Amen.
Amen. Słowa Boga uczą nas, że wiara w Boga ma zasadnicze znaczenie. Nieważne jest, jakie próby napotykamy, jak wielkie mamy trudności. Bóg chce, by każdy wierzył w Niego i Jego słowom, by polegał na Nim i z Nim współpracował. Tylko tak można ujrzeć wszechwładzę Boga i Jego czyny.
Tak.
Hmm, dzięki Bogu i Jego przewodnictwu trochę tego doświadczyłam. osiemnastego listopada dwa tysiące szesnastego roku dostałam przez internet wiadomość od pewnego brata z Włoch, który chciał dowiedzieć się więcej o Kościele Boga Wszechmogącego. Gdy ją przeczytałam, poczułam żarliwość jego tęsknoty i oczekiwania na powrót Pana. Komunikowaliśmy się przez translator.
Był bardzo rozczarowany zepsuciem i deprawacją w kościele katolickim i od dziewięćdziesiątego pierwszego roku szukał prawdziwego kościoła. Czytał książki napisane przez Watchmana Nee, ale mimo to nie zyskał duchowej strawy. Powiedział mi, że życie bez Pana jest bolesne, beznadziejne i bez sensu. Bardzo poruszyły go materiały Kościoła Boga Wszechmogącego, które zobaczył online. Pomyślał, że to może być prawdziwy Kościół i chciał dowiedzieć się o nim czegoś więcej. Widząc, jak żarliwe są jego poszukiwania prawdy, poczułam, że muszę mu koniecznie pomóc. Byłam podekscytowana tym, co chciałam mu powiedzieć, ale nie umiałam tego zrobić po włosku. Słowa Boga Wszechmogącego nie zostały jeszcze opublikowane w języku włoskim. Pomyślałam o filmach ewangelizacyjnych, ale żaden z nich nie został jeszcze wypuszczony w wersji włoskiej, a ten brat nie znał innych języków. Hmm. Więc mogłam mu jedynie przesłać klip muzyczny. Muzyka i taniec są uniwersalne. Ale ten klip tylko jeszcze bardziej go poruszył. I brat powiedział mi błagalnym głosem: powiadom mnie, gdy tylko Kościół będzie miał witrynę w języku włoskim. Widząc jego stan, przypomniałam sobie słowa Boga Wszechmogącego. Jak przekażesz swoje obserwacje i doświadczenia tym biednym i pobożnym wierzącym, wygłodniałym i spragnionym sprawiedliwości, czekającym, byś posłużył im za pasterza? Jacy ludzie czekają na ciebie, byś posłużył im za pasterza? Potrafisz sobie to wyobrazić? Zdajesz sobie sprawę z powierzonych ci ważnych zadań i swojej odpowiedzialności? Masz poczucie historycznego znaczenia misji? Jak posłużysz za dobrego mistrza w przyszłym wieku? Czy masz silne poczucie bycia mistrzem? Jak objaśnisz mistrza wszystkich rzeczy? Czy to naprawdę jest mistrz wszystkich istot i rzeczy na świecie? Jakie masz plany na kolejny etap dzieła? Ilu ludzi czeka, byś został ich pasterzem? Czy twoje zadanie jest ciężkie? Oni są biedni, żałośni, ślepi i zagubieni. Lamentują w ciemności. Gdzie jest droga? Tęsknią za światłem, które zstąpi nagle, jak spadająca gwiazda i rozproszy moce ciemności, które długo uciskają ludzi. Kto wie, jak bardzo liczą na to i z utęsknieniem na to czekają. Nawet w dniu, gdy rozbłyska światło, ci cierpiący ludzie pozostają uwięzieni w lochach ciemności, bez nadziei na uwolnienie. Kiedyż przestaną płakać?
Te kruche dusze, które nigdy nie zaznały odpoczynku, naprawdę cierpią ogromnie. Od dawna są związane przez bezlitosne pęta i historię zamarłą w miejscu. Czy ktoś słyszał dźwięk ich zawodzenia? Czy ktoś widział obraz ich nieszczęścia? Czy pomyślałeś, jak zasmucone i niespokojne jest Boże serce? Jak może znieść widok ludzkości, którą sam stworzył, cierpiącą takie męki?
Właśnie.
Te słowa uświadomiły mi, że Bóg powierza nam głoszenie Ewangelii i niesienie świadectwa. Ale mimo pilnych wymogów Boga miałam związane ręce. Nie mogłam nieść świadectwa o dziele Boga. Nie umiałam pomóc bratu pogrążonemu od lat w mroku, zyskać strawę słów Boga. Czułam się naprawdę okropnie. Chciałam płakać, czytając jego wiadomości i czułam się jak między młotem a kowadłem. Gdybym się wycofała, opóźniłabym znacznie jego zgłębianie prawdziwej drogi. Gdybym kontynuowała, musiałabym polegać na nierzetelnych narzędziach tłumaczeniowych. Czasami błędnie tłumaczyły nawet proste zdania, a co dopiero terminologię duchową. Jak tu się komunikować? Czułam się jak niema, oczy miałam szeroko otwarte, ale byłam bezradna. Pomyślałam, że mogę poszukać siostry lub brata mówiących po włosku, ale nikogo takiego nie znalazłam. Zupełnie nie miałam pojęcia, co robić. Pomyślałam, po włosku znam jedynie takie słowa jak cześć i do widzenia, więc choćby nie wiem co, nie będę w stanie nieść świadectwa o dziele Boga w dniach ostatecznych. Byłam przygnębiona. Z samego rana brat z Włoch przysłał mi wiadomość, że od razu po przebudzeniu pomyślał, żeby zapytać mnie o Kościół Boga Wszechmogącego. Niepokoiło mnie to, że wciąż pisał do mnie wiadomości. Modliłam się żarliwie. Drogi Boże, nigdy nie uczyłam się włoskiego i nie wiem, jak podzielić się Ewangelią z tym bratem. Boże, poprowadź mnie. Po modlitwie przypomniałam sobie słowa Boga. Musisz wierzyć, że wszystko jest w rękach Boga, a ludzie jedynie współpracują. Jeśli masz szczere serce, Bóg to dostrzeże i otworzy przed tobą wszystkie ścieżki, sprawiając, że trudności nie będą trudne. Taką wiarę musisz mieć. Wypełniając obowiązek, nie musisz się o nic martwić, jeśli tylko starasz się ze wszystkich sił i wkładasz w to całe serce. Bóg nie będzie ci robił trudności, ani zmuszał do niemożliwego.
Prawda?
Te słowa umocniły moją wiarę i odwagę. To prawda, że wszystko jest w rękach Boga. Z Nim wszystko jest możliwe.
Tak.
Gdy doświadczamy trudności, Bóg chce od nas tylko szczerości i współpracy. Żebyśmy Mu zaufali i na Nim polegali. I jak najlepiej z Nim współpracowali. Wtedy Bóg nam pomoże.
Tak.
Gdy stanęłam przed takim problemem, zrozumiałam, że nie miałam Boga w sercu. Żyłam własnymi ideami, myśląc, że skoro nie znam włoskiego, to nie mogę porozumieć się z tym bratem, a więc nie mogę nieść świadectwa o dziele Boga. Stałam się wycofana i negatywnie nastawiona. Jak więc mogłam zyskać przewodnictwo Boga i ujrzeć Jego czyny?
Tak.
Właśnie.
Musiałam polegać na Bogu i z Nim współpracować. I ufać, że mnie poprowadzi.
Mhm.
Z tym nastawieniem wyszukałam wersety z włoskiej Biblii, mówiące o dziele Boga w dniach ostatecznych. Pomyślałam, że mogę ich użyć w mojej komunikacji z bratem. I tak pewnego ranka wysłałam mu te wersety, by lepiej się z nim porozumieć. Później byłam pozytywnie zaskoczona, gdy zobaczyłam zwiastun Tajemnicy Pobożności w języku włoskim.
Wspaniale.
Szybko mu go wysłałam.
Bogu dzięki. Bogu.
Później powiedział, że rozumie, że film mówi o biblijnych przepowiedniach dotyczących powrotu Pana. Następnie zapytał z ekscytacją, czy Pan powrócił? Czy jest w Chinach? Jakie jest teraz jego imię? Wtedy poczułam, że ten brat, jak zagubiona owieczka, usłyszał nagle głos pasterza, którego wszędzie szukał. Prawie ze łzami napisałam, jego imię to Bóg Wszechmogący, o którym mówi Księga Objawienia, który jest
I który był, i który ma przyjść Wszechmogący. Amen.
Amen. W tym momencie ujrzałam, jak każdy etap Bożego panowania łączy się z następnym. Jedyne, co umiałam powiedzieć po włosku, to kilka słów na powitanie. Ale to doświadczenie pozwoliło mi zrozumieć, że z tym bratem porozumiałam się dzięki przewodnictwu Boga. Widziałam tego efekty. Dostrzegłam, że wszystko jest w rękach Boga, że powinniśmy szczerze Mu ufać i na Nim polegać i żarliwie z Nim współpracować.
Tak.
Później stanęłam przed kolejną próbą. Ten brat zapytał mnie, kiedy otrzyma świadectwo o dziele Boga w dniach ostatecznych. Chciałam mu pomóc, ale w dalszym ciągu dzieliła nas bariera językowa. I wciąż nie znalazłam nikogo do pomocy. Gdyby niewierzący pomógł przy tłumaczeniu, nie zrozumiałby terminologii i mógłby popełnić błędy.
Myśl o tych problemach doprowadzała mnie do rozpaczy. Co miałam robić? Byłam jak kotka na gorącym blaszanym dachu. Ciągle wołałam do Boga: O Boże, mam związane ręce. Nie wiem, co mam robić i nie bardzo rozumiem, czego ma mnie to nauczyć. Otwórz mi drogę i poprowadź mnie.
Mhm.
Pomyślałam wtedy o Mojżeszu przekraczającym Morze Czerwone. Gdy wyprowadzał Izraelitów z Egiptu, napotkał wiele różnych trudności, ale mimo tego nigdy nie stracił wiary w Boga. Modlił się i współpracował z Bogiem. Był świadkiem wielu Jego cudów. Bez Morza Czerwonego i ścigającej armii, bez czterdziestu lat na pustyni, jak Mojżesz mógłby mieć taką wiarę i świadectwo?
Właśnie.
Właśnie.
Bez tych trudności, w moich obowiązkach, jak mogłabym dojść do prawdziwej wiary w Boga? A przecież czym były moje trudności w porównaniu z Morzem Czerwonym?
Właśnie.
Odkąd spotkałam tego brata przez internet, Bóg otworzył mi drogę i byłam świadkiem Jego cudownych czynów.
Mhm.
Powinnam mieć większą wiarę i bardziej polegać na Bogu. W tamtym momencie zrozumiałam, że Bóg chce udoskonalić moją wiarę i poleganie na Nim poprzez te trudności, by dać mi praktyczne zrozumienie wszechwładzy Bożej poprzez moje rzeczywiste doświadczenie. Gdy już pojęłam wolę Boga, nie miałam wątpliwości, że otworzy mi drogę.
Mm.
Mhm.
Mieliśmy spotkać się online i inni sprowadzili piętnastoletnią siostrę, która uczyła się włoskiego, żeby tłumaczyła.
Taka młoda.
Owszem, gdy usłyszałam, że piętnastolatka będzie tłumaczyć, to pomyślałam o sobie i tej młodej siostrze. Byłam młoda. Moja wiara była świeża i nigdy nie głosiłam słowa. Czy tak młoda dziewczyna będzie w stanie pomóc mi w tym? Czułam się bardzo niepewnie. Gdy jednak usłyszałam, jak płynnie czyta słowa Boga po włosku i że szybko zapamiętuje nowe słowa, byłam zarówno zaskoczona, jak i zawstydzona. To przecież jasne, że Bóg zgromadził właściwych ludzi do głoszenia Ewangelii. Przypomniałam sobie słowa Boga. Gdy zobowiązanie lub obietnica wypływają z ust Bożych, wszystko służy ich spełnieniu i ma do niego doprowadzić. A wszystkie stworzenia są zorganizowane i koordynowane pod panowaniem Stwórcy.
Tak.
Każde odgrywa swoją rolę, każde służy swojej funkcji. Jest to przejawem autorytetu Stwórcy.
Amen.
Amen. Amen.
Dzięki temu doświadczeniu pojęłam wreszcie, że Bóg mnie poprowadzi, jeśli będę na Nim polegać i że ujrzę Jego czyny.
Amen.
Amen.
Gdy udało się wreszcie znaleźć tę tłumaczkę, mogłam porozumieć się z bratem z Włoch. Kamień spadł mi z serca. Ale wkrótce już tak bardzo nie pragnęłam polegać na Bogu. A ta młoda siostra miała inne sprawy, więc nie mogła już tłumaczyć. Gdy usłyszałam tę wiadomość, poczułam, jakbym dostała obuchem. Tak dużo chciałam jeszcze powiedzieć temu bratu, by umocnić go na prawdziwej drodze. Ale bez mojej młodej tłumaczki byłam zupełnie bezradna. Potem usłyszałam o kimś, kto szuka prawdziwej drogi, kto został zwiedziony przez partię komunistyczną i społeczność religijną, więc nie śmiał iść dalej. Bałam się, że brat z Włoch przestanie poszukiwać, jeśli nie zostanie szybko podlany. Czułam się zupełnie bezsilna i nie miałam pojęcia, co robić. Pewnego dnia ten brat na swojej stronie internetowej udostępnił taki wpis. Przyjaciele, bracia i siostry, Jezus Chrystus powrócił. Radujcie się, radujcie. Kiedy zobaczyłam, co napisał, oblał mnie lodowaty pot. Miał ponad trzy tysiące religijnych znajomych. Jeśli kilku z nich to antychryści, którzy go zwiodą i będą mu przeszkadzać, to co się z tym bratem stanie?
Właśnie.
Poczułam wtedy ogromny lęk, więc zwróciłam się do Boga w modlitwie. O Boże, bez pomocy tłumaczki nie uda się podlać tego brata. I obawiam się, że inni mogą próbować zwieść go z dobrej drogi. Jak mam więc doświadczać Twoich słów i czego się z tej sytuacji nauczyć? Poprowadź mnie. Po modlitwie przeczytałam te słowa Boga. Przez większą część danego im czasu ludzie żyją w stanie nieświadomości. Nie wiedzą, czy mają polegać na Bogu, czy raczej na sobie. Dlatego też zwykle postanawiają zdać się na samych siebie, na korzystne warunki, zdarzenia i rzeczy oraz sprzyjających im ludzi. W tym właśnie ludzie są najlepsi. Najgorzej wychodzi im zaś poleganie na Bogu i zawierzanie Mu, gdyż zawierzanie Mu wymaga zbyt wiele zachodu. Nie mogą Go ujrzeć ani dotknąć, więc zawierzanie Mu jest dla nich niejasne i nierealne. Dlatego w tym aspekcie swej nauki wypadają najsłabiej, a ich wejście jest powierzchowne. Nie umiejąc zawierzać Bogu i na Nim polegać, nigdy nie dostrzeżesz, w jaki sposób Bóg działa w tobie, jak cię prowadzi czy oświeca. Jeśli zaś nie dostrzeżesz tego, wtedy kwestie takie jak czy Bóg istnieje i kieruje wszystkim w życiu rodzaju ludzkiego, będą kończyć się znakiem zapytania, zamiast kropką czy wykrzyknikiem.
Czy Bóg kieruje wszystkim w życiu ludzkości? Czy widzi zakamarki serca człowieka? Dlaczego zdania te przekształcasz w pytania? Jeśli nie będziesz polegał na Bogu ani Mu zawierzał, nie wzbudzisz w sobie autentycznej wiary w Niego. Jeśli nie wzbudzisz w sobie autentycznej wiary, znaki zapytania pozostaną na zawsze, towarzysząc wszystkiemu, czego dokona Bóg.
Tak.
Mhm.
Słowa Boga przebudziły mnie i zrozumiałam, że zapomniałam o Bogu. Gdy Bóg umieścił mnie w sytuacji bezsilności, gdy nie mogłam się komunikować i czułam bezradność, Bóg stał się moją liną ratunkową. A kiedy sprzyjało mi szczęście i miałam właściwych ludzi, to właśnie na nich polegałam, bo czułam, że tak jest praktyczniej. Kiedy ta młoda siostra pojawiła się, by pomóc mi w potrzebie, wiedziałam, że to działał Bóg. Ale później, gdy nie byłam pewna, czy ten brat przyjmie dzieło Boga w dniach ostatecznych, całkiem polegałam na tej tłumaczce. Brak mi było prawdziwej wiary w Boga. Przypomniałam sobie słowa Pana Jezusa. Mój Ojciec, który mi je dał, większy jest od wszystkich i nikt nie może wydrzeć ich z ręki mego Ojca. Owieczki Boga słyszą Jego głos. Żadne plotki, kłamstwa i trudy nie zdołają wyrwać ich z Jego rąk. To jest właśnie władza Boga.
Mm.
Powinnam wierzyć słowom Boga, wypełniać swój obowiązek, zbadać każdą drogę komunikacji z tym bratem. To, czy zwiodą go jakieś pogłoski i kłamstwa, nie zależało już ode mnie.
Mhm.
Później przeczytałam słowa Boga Wszechmogącego. Szatan deprawuje ludzkość od tysięcy lat. Dokonał wielkiego zła. Oszukiwał pokolenie za pokoleniem i popełnił ohydne zbrodnie na świecie. Nękał, oszukiwał i zwodził człowieka, by sprzeciwił się Bogu. I popełniał akty zła, które szkodziły Bożemu planowi zarządzania. Jednak pod władzą Boga wszystkie rzeczy i istoty żywe wciąż przestrzegają zasad i praw, które zostały ustanowione przez Boga. Na tle autorytetu Boga szatańska nikczemna natura i gwałtowność są niesamowicie szpetne, tak odrażające, tak podłe, tak małe i trudne do obrony. Choć szatan krąży wśród wszystkich rzeczy stworzonych przez Boga, nie może wprowadzić najmniejszych zmian w zarządzanych przez Boga ludziach, rzeczach i przedmiotach. Amen.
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 Słowa Boga podarowały mi spokój. To prawda, że wszystko na świecie podlega władzy Boga i nikt nie jest w stanie przeszkodzić w tym, co Bóg chce uczynić. Nikt nie może zabrać owieczek Boga. Jeśli oszust wejdzie do domu Boga, zostanie ujawniony i wyeliminowany. Taka jest moc i władza Boga. Uświadomiłam sobie, że nie rozumiem Boga. Niejako byłam tego żywym przykładem. Zanim przyjęłam dzieło Boga Wszechmogącego, długo słuchałam kłamstw partii świata religijnego. Choć wiele przeszkód stało na mojej drodze, słowa Boga sprawiły, że przyjęłam Jego dzieło w dniach ostatecznych. Dzisiaj żadne herezje ani kłamstwa nie miałyby szansy stanąć mi na drodze podążania za Bogiem Wszechmogącym. Pomagają mi jedynie wyraźniej ujrzeć oblicze szatana i wzmacniają moją wiarę na Bożej drodze. Wszystko to zostało osiągnięte dzięki słowom Boga.
Bogu dzięki.
Przemyślałam ten niemal miesiąc komunikacji z tym bratem z Włoch. Nie łączył nas język, nie mogliśmy się porozumieć. Ale wciąż próbowaliśmy, aż on przyjął dzieło Boga w dniach ostatecznych. Wspomniał o głoszeniu Ewangelii i założeniu kościoła we Włoszech. Czy byłoby to do osiągnięcia bez przewodnictwa Boga, bez słów Boga pozyskujących ludzi?
Skąd?
Oczywiście, że nie.
Pojęłam, że brakowało mi rozumienia Boga. Kiedy głosiłam Ewangelię, mówiłam, że władza Boga jest niezrównana i żadna siła nie jest w stanie powstrzymać Jego dzieła. Ale zawsze posługiwałam się analizą logiczną. Gdy trafiłam na barierę językową, bałam się, że ten brat ulegnie pogłoskom i kłamstwom głoszonym przez antychrystów.
Tak.
Z tego też powodu żyłam w ciągłym strachu. Ale to, czy on pójdzie prawdziwą drogą, było w rękach Boga. O tym decydował Bóg. Zamiast się zamartwiać, powinnam odpowiedzialnie wypełniać obowiązek. Z tą myślą pomodliłam się do Boga, chcąc poddać się Jego władzy i planom.
Doskonale.
Niedługo potem zaskoczyła mnie ta młoda siostra, gdy napisała, że jest wolna i może znów tłumaczyć.
Cudownie.
<laughs> Tak, znów mogłam porozumieć się z bratem z Włoch.
Bogu, Bogu dzięki.
Bogu dzięki.
Chociaż czasami czułam się trochę zniechęcona i niejednokrotnie targał mną wielki niepokój. Gdy dzieliłam się Ewangelią z tym bratem, to przecież gdy polegałam na Bogu, widziałam Jego przewodnictwo, Jego czyny.
Zrozumiałam, że dzieło Boga czyni On sam. I dzięki temu moja wiara urosła. To była łaska i miłosierdzie Boga.
Mm, tak.
Myślałam, że głoszenie Ewangelii zbawia innych, ale zrozumiałam, że jednocześnie sama doświadczałam dzieła Boga i Jego słów. Dzięki temu doświadczeniu ja, niewierny Tomasz, naprawdę poznałam Bożą władzę i Bożą wierność. Tak jak mówi Bóg. Kiedy ludzie napotykają szczególnie trudny problem i nie mają do kogo się zwrócić, kiedy czują się szczególnie bezradni, jedyną swoją nadzieję pokładają w Bogu. Jakie są ich modlitwy? Jaki jest ich stan umysłu? Czy są szczerzy?
Dokładnie.
Czy ma wtedy miejsce jakieś fałszerstwo? Tylko gdy ufasz Bogu, jak gdyby był ostatnią deską ratunku, mając nadzieję, że On ci pomoże, tylko wtedy twoje serce jest szczere. Choć być może nie powiedziałeś zbyt wiele, twoje serce już się poruszyło. To znaczy, że oddajesz swe szczere serce Bogu, a Bóg słucha. Kiedy Bóg cię słucha, widzi twoje trudności i cię oświeci, poprowadzi i ci pomoże. Amen.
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 By poznać Boga, trzeba praktykować Jego słowa i doświadczać ich poprzez to, co spotyka nas na co dzień i podczas wypełniania obowiązków. Tylko tak możemy poznać Boga i bać się Go. Moje doświadczenie tego mnie nauczyło. Bogu niech będą dzięki.
To prawda. Bogu dzięki.
Bogu dzięki.
Tak.
Tak.
Tylko polegając na Bogu jesteśmy w stanie dostrzec Jego przewodnictwo. Tak jest.
Tak.
Największą mądrością jest polegać na Bogu we wszystkim.